Syndrom oszukiwania czasu, czyli największe kłamstwo właścicieli firm.
Kanał J B S Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. Właściciele firm mają jedno wspólne zdanie, które słyszę w dziewięciu na dziesięć rozmów. Nie mam czasu. Ale to kłamstwo, bo prawda jest taka, że nie brakuje ci czasu. Brakuje ci decyzji, jak go użyć. W tym odcinku pokażę Ci, czym jest syndrom oszukiwania czasu, jak wygląda w praktyce i dlaczego doprowadza firmy do stagnacji. Będziesz mógł porównać, czy przypadkiem u Ciebie nie występuje. Powiem też, co zrobić, żeby nie dać się złapać w ten schemat, który zjada wyniki, energię i relacje z ludźmi. No i co najważniejsze, opowiem też, jak rozwiązujemy to w trakcie naszych projektów, symulacji. No bo kiedy widzisz, jak Twoje decyzje kosztują minuty, złotówki i zaufanie zespołu, to przestajesz już wierzyć w ten oszukańczy slogan brak czasu. Hmm. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej. No dobra, ale co to w ogóle jest to oszukiwanie czasu? To musimy zdefiniować, co to konkretnie oznacza. Oszukiwanie czasu to taka sytuacja, w której robisz coraz więcej, żeby nadgonić to, czego nie zaplanowałeś. Myślisz, że jak wstaniesz godzinę wcześniej, odpiszesz szybciej, wciśniesz jeszcze jedno spotkanie, to się uda. Ale nie da się wygrać czasem, który nie ma właściciela. A właściciele firm często mówią mi, no nie mam kiedy zrobić strategii, albo nie zdążyliśmy dokończyć kampanii, albo jak tylko skończymy projekt, to w końcu poukładamy C R M, zrobimy coś, wdrożymy. Tyle, że skończymy projekt nigdy nie następuje i w tym tkwi to największe kłamstwo, że przyjdzie jakiś lepszy moment na planowanie. Nie przyjdzie, bo nie ma czegoś takiego jak czas wolny na rozwój firmy. Jak to wygląda w praktyce? W jednej z firm produkcyjnych, z którymi pracowałem, właściciel był przekonany, że największym problemem jest po prostu brak ludzi, że nie ma ludzi na odpowiednich stanowiskach. Zrobiliśmy audyt, przeszliśmy też przez symulację, yy, zrobiliśmy grę M P P M, a potem okazało się, że ludzie są, tylko robią nie te rzeczy, które dowożą wynik. I tu wychodzi drugi wymiar syndromu oszukiwania czasu, czyli brak planu na priorytety. Kiedy firma działa bez priorytetów, każda godzina kosztuje coraz więcej, nadaje coraz mniej ta godzina. I właśnie to widać w grze. Ludzie mają zadania, mają energię, ale nie mają kierunku. I po pierwszej rundzie zawsze ktoś mówi, ej, no przecież my to samo robimy w firmie. No, biegamy między zadaniami i tu szukamy tych rozwiązań, ale no, nie widać <laughs> rezultatu. I to nie jest brak czasu, to brak decyzji, co jest naprawdę ważne.
Ale gdyby się tak zapytać, dlaczego my w ogóle, przecież jesteśmy myślącymi, logiczni ludźmi, się w to wkręcamy? A powód jest bardzo prosty. Przez lata uczono nas, że produktywność równa się sukces. Więc jak widzimy, że coś nie działa, to dokładamy kolejną godzinę, kolejne spotkanie i kolejny raport. W teorii wygląda to jak działanie, ale w praktyce to gaszenie pożarów w rytmie kalendarza. Pracowałem z jedną firmą handlową z Górnego Śląska, mieli cztery osoby w dziale sprzedaży, wszyscy pracowici, świetni ludzie, ale każdy dzień zaczynali od sprawdzenia maila. Nikt nie wiedział, które zadanie jest strategiczne i dopiero po grze zrozumieli, że porządek dnia to porządek wyniku, porządek miesiąca, sprint, jakieś domykanie. To jest coś, co dowozi wynik. I nie chodzi o to, żeby robić więcej, tylko o to, by wiedzieć, co warto robić jako pierwsze. Ale tak można długo mówić i długo narzekać, no to jak przerwać syndrom oszukiwania czasu? No więc jeśli chcesz to zatrzymać, warto najpierw przyjąć, że nikt za ciebie tego nie naprawi. Ani asystentka, niestety, ani C R M, niestety, ani nowy handlowiec, tym bardziej. Jedyny sposób to stworzyć rytm, moment w tygodniu, w którym nie działasz, tylko myślisz o działaniu. I właśnie y, dlatego też między innymi stworzyłem grę M P P M. Są trzy rundy te operacyjne po godzinie, w każdej podejmujesz decyzję jak w prawdziwej firmie. I pomiędzy rundami analizujesz z praktykami, co cię zgubiło, a co przyniosło wynik. Ludzie wychodzą z tej gry z myślą, no my już nie potrzebujemy więcej ludzi ani narzędzi, my potrzebujemy więcej decyzji, dobrych decyzji, metody na podejmowanie tych dobrych decyzji. I to jest moment, w którym zaczyna się wzrost. Czyli jeszcze raz, tym momentem, żeby przerwać to błędne koło, czyli ten poszukiwanie czasu, którego nigdy nie ma, wiarę w to, że hej, zajmiemy się tym, kiedy skończymy coś, kiedy będzie trochę luźniej, to jest potrzeba planowania, dobrego ułożenia sekwencji działań. Jednym z narzędzi do tego jest właśnie symulacja, która pokazuje narzędzia też w praktyce, metodę M P P M, jak to poukładać, jak sobie policzyć, to jest coś, co już policzyliśmy, ile trwają pewne działania, ile zarezerwować na nie czasu, ale przede wszystkim u siebie zacząć planować miejsce na planowanie. To może być godzina na początku tygodnia, czyli na przykład w poniedziałek, to może być godzina też na koniec tygodnia, żeby podsumować. Robić takie ramy oznacza mieć zaplanowaną strukturę do tego, żeby dochodzić krok po kroku do swojego rezultatu. M P P M w tym pomaga, to jest narzędzie, które ma w tym pomóc, ale idea jest jedna, po prostu małymi krokami do celu. Bo czas to nie waluta, którą masz, to waluta, którą po prostu tracisz, gdy nie decydujesz. I syndrom oszukiwania czasu dotyka każdą firmę, która działa bez rytmu. Więc jeśli czujesz, że robisz dużo, a nie rośniesz, no to nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że brakuje ci przestrzeni, żeby spojrzeć po prostu z góry i zaplanować. I wspomniałem, że to daje właśnie gra M P P M, to jest przestrzeń do refleksji, decyzji i doświadczenia.
Zapraszam na najbliższy termin, jeszcze w listopadzie w Katowicach. Trzy rundy, sześć godzin, jeden dzień, który zmienia sposób, w jaki patrzysz na czas i na firmę. Wystarczy wejść na stronę w w w kropka metoda m p p m kropka p l łamane przez gra albo po prostu bezpośrednio napisać do mnie na LinkedIn czy tutaj w komentarzu. Chętnie pomogę. Jeszcze jest taki adres e-mail biuro małpa j b s europe kropka p l, odpisuję bezpośrednio. Jeżeli masz jakieś pytania, chcesz zobaczyć, chcesz zmierzyć się z tym czasem, planowaniem i po prostu budowaniem rozwoju w przewidywalny sposób, napisz do mnie, powiem Ci, jak to działa. No i zapraszam. Pamiętaj, dziś to najlepszy dzień, by niczego nie odkładać na jutro. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.